Picture, picture, smile for the picture. Pose with your brother, won't you be a good sister? Everyone thinks that.
Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you page me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love's got me looking, got me looking so crazy, your love.
Cześć. Gdzie ona? Mam to gdzieś, gdzie teraz jest. Coś się stało? Ach, nie gadaj. Może trzeba jej poszukać. To chyba ty, bo ja na pewno nie pójdę za nią. No i ja też nie. Oby ci się nic nie stało. To... To nie ma sensu. To wszystko już nie ma sensu. Ja straciłam wszystko. Josha, Mię, mamę, Ivy, już... Już nie mam nikogo. Jestem sama. Sama. To tak strasznie brzmi. Ale prawda zawsze jest straszna, prawda? Niedaleko jest Cliff. Rosalie! Lucy? Wejdźmy do środka, zaraz zamarzniesz. Lucy, gdzie jesteśmy? To wygląda, jakby był nasz korytarz, ale nie kojarzę tego miejsca. Tak, to część naszego domu. A przynajmniej był częścią naszego domu. Ogólnie ojciec oddzielił te dwie części i zostały tutaj zaledwie dwa pokoje. Owy korytarz i pokój matki? Tak, zgadza się. I co tu robimy? Czas powiedzieć ci, o co chodzi. W sensie, że... W sensie, że nasze życie było kłamstwem, ale że fabuła. Więc potrzebowałam około dwóch miesięcy, aby dotrzeć do tego wszystkiego. Ale teraz mogę już powiedzieć ci, o co chodzi. To mów. Nie wiem, czy jestem na to gotowa, ale ja też, spokojnie. Co było tak? Nieliczni wiedzą, iż nasza matka miała siostrę. Imię naszej matki to Izabela, a jej siostry Martina. Martina miała dość swego męża. Chciała się z nim rozwieść, ale chciała zatrzymać Eveline przy sobie, na co ojciec nie był gotowy. Chciał, aby ich córka została z nim. Więc Martina poprosiła Izabelę, aby mogły mieszkać tymczasowo u niej, aby mąż Martiny nie mógł ich znaleźć. Oczywiście Izabela nie mogła odmówić swojej młodszej siostrze, więc zgodziła się na to.
Jadąc po swoją córeczkę, Martina miała niestety wypadek samochodowy. Zginęła na miejscu. Dobrze, to dość ciekawa historia, ale co to ma wspólnego z nami? Lucy? Nie. Mów mi... Eveline. Po tym wypadku nasza... Przepraszam, twoja matka postanowiła zaopiekować się Eveline, jak, jak zresztą obiecała zmarłej siostrze. Oprócz tego miała jeszcze ona jedną córkę, Rosalie, czyli ciebie. Na początku dziewczynki bardzo dobrze się dogadywały, ale Izabela i jej mąż faworyzowali Rosalie. Bo co tu się dziwić, to w końcu była ich własna córka. Ale to niemożliwe, dlaczego nazywasz się Lucy, a nie Eveline? Twoja matka zmieniła moje imię, no i rzecz jasna nazwisko, żeby mój ojciec nie znalazł mnie. W końcu można by to uznać jako porwanie. Więc przez całe życie myślał, a zresztą nadal myśli, iż zmarłam w wypadku razem z matką. Matkę zaczęła zbrać choroba i takim sposobem już nie jest z nami. Ojciec się załamał, cieć zresztą też. A ja nie chcę, żebyś wzięła mnie za jakiegoś potwora czy coś. Było mi przykro i jasna sprawa, ale poczułam ulgę, okej? Przestało się faworyzowanie. Teraz był mój czas. Mój czas, czyli według mnie całkowite zniknięcie siostry. Mój czas. Wszystko brzmi super, prawda? Mam przyjaciół, mam sławę w szkole, a co najważniejsze, zero siostry. Plan idealny, prawda? Jak widać, nie. Przyjaciele fałszywi. Sława znika w okamgnieniu. A siostra? No właśnie, siostra. Kto zabrał ci wszystko? Dobra, zawsze jest ta sama odpowiedź. Siostra! Oczywiście, że siostra. Kto mógłby być tak podły, żeby zabrać ci wszystko? Jak widzimy, mamy tu przykład Kopciuszka albo śpiąca królewna. O Diabolinie nikt już nie pamięta. I wiesz, nauczyłam się z tym żyć. Ogólnie Jake, pamiętasz gościa? Ojciec widział, że wrzęszę, a jeśli poznałabym prawdę, wsadziłabym go za kratki. Dlatego wynajął Jake'a. Kazał mu jak najbardziej utrudnić mi dostęp do jakiejkolwiek informacji. Jak widać, nie udało mu się to. I widzisz? Nawet po tej historii będę tą złą. Nikt nie patrzy na to inaczej, prawda? Może Diabolina jest dobra, hmm? Ale nie, ktoś musi być tym złym. Ale dlaczego nie ty, co? Zabrałaś mi wszystko! Od samego początku mnie nienawidzisz. Więc dlaczego ja jestem ta zła? Co ja ci takiego zrobiłam, co? Ja naprawdę nie wiedziałam. Lu... Eveline, przepraszam. Naprawdę nie wiedziałam. Rozumiem, mogłaś cierpieć. Twoja matka nie żyje. Twoi przyjaciele odeszli z mojego powodu. Ale naprawdę nie chciałam tego. Ty płaczesz? Proszę, nie rób tego, błagam. I myślisz, że będzie happy end, co? Nie, wiem, przepraszam, nie wystarczy, ale spróbuję ci to jakoś wynagrodzić. Te wszystkie lata. Dobra, w sumie co mi szkodzi? Naprawdę? Tak.
Ej, a, a co z Joshem? Przepraszam, byłam zła. Czyli to ty? On, on mówił prawdę? Tak, wybacz. Nie, ja muszę go przeprosić. No to idź, poczekam na ciebie. Dzięki. Josh. To ty. Wiesz, spieszę się, topa. Josh! Jezu, o co ci chodzi? Porozmawiajmy, proszę. Nie mamy o czym. Właśnie, że mamy. No proszę cię, proszę, proszę. Niech ci będzie, o co chodzi. Przepraszam. Okej. Teraz będę chodziła po wszystkich i przepraszała. Robiłam źle, okej. Nie chciałam. Najpierw Lucy, potem ty. Co jest z Lucy? Długa historia, może kiedyś ci opowiem. Okej. Jestem tą złą. Nie jestem dobrym bohaterem. Ty jesteś, Lucy też. Ja jestem zła. Ale zrobiłabym wszystko, żeby to naprawić. Naprawdę nie chcę. Naprawdę nie chcę. Nie jesteś zła. Nigdy nie byłaś. Skąd możesz to wiedzieć? Hm, tak czuję. Wybaczysz mi kiedyś? Już to zrobiłam. Kocham cię, wiesz. Ja ciebie też.